Arkadiusz Żabka, witam o poranku, witamy słuchaczy Radia 90, internautów i witamy porannego gościa Radia 90. Dzisiaj Ireneusz Oleksik, szef Związków Zawodowych Elektrowni Rybnik. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Za nami manifestacja pracowników elektrowni w obronie zakładu pracy, jedna z niewielu w ostatnich latach, do jakiej doszło, ile nie jedyna na taką skalę. Od kilku dni żyjemy informacjami o tym, że elektrownia Rybnik będzie pracowała do końca roku 2025, a nie jak zakładano wcześniej do roku 2030. Wczoraj murem radni poparli wasze stanowisko. Jest pan zadowolony z tego protestu, do jakiego wczoraj doszło pod urzędem miasta?
Właśnie na samym początku chciałbym wszystkim podziękować, którzy byli i nas wsparli, jak również wszystkich od nas z zakładu zaangażowanych, ci co są w związku i było wielu, co nie są. Dla mnie jest bardzo pozytywnym sygnałem, że jesteśmy na właściwej drodze i ja im bardzo, bardzo dziękuję za to.
Czy wiemy, dlaczego Polska Grupa Energetyczna, Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna chce przyspieszenia?
Przyspieszenia nie wiem, bo nie zostało to wyjaśnione. Zostało tylko nam przedstawione na spotkaniach dwóch, że jesteśmy nierentowni i linia biznesowa nie jako prezesowi naszego przedsiębiorstwa i kodeks spółek handlowych musi nas zgłosić do odstawienia i on realizuje swoje zadania. Taka był przekaz prezesa.
I ten przekaz prezesa nastąpił podczas spotkania. W tym spotkaniu brało udział około 20 osób, o ile dobrze pamiętam. To się wszystko odbywało na terenie elektrowni Rybnik.
Tak.
Potem prezes przyjeżdża do prezydenta Rybnika.
Początek był taki, że mieliśmy spotkanie w czerwcu informacyjne, strona społeczna i prezes w Bełchatowie i tam byli przedstawiciele Dolnej Odry, ale ona została objęta klauzulą tajności i nie mogliśmy o niej mówić. To była tylko taka informacja, ale wtedy była informacja tylko, że jesteśmy nierentowni, nie było informacji o odstawieniu. Dopiero przekaz medialny uzmysłowił nam, że będziemy zamykani. Nie było spotkania, nie było informacji. Dopiero na moje usilne prośby i zaproszenia prezesa do tego spotkania doszło 16 września, aczkolwiek pierwotna zapowiedź miała być spotkanie z całą załogą, którą prezes Kaczorowski się wycofał i chciał tylko spotkania ze stroną społeczną i kadrą elektrowni Rybnik.
I od tego 16 września wydarzenia toczą się dynamicznie. Dochodzi do spotkania face to face z prezydentem Rybnika za zamkniętymi drzwiami. Nie wiemy, co tam się działo.
I właśnie na tym spotkaniu prezes potwierdził, że te doniesienia medialne są prawdziwe i dla mnie jest w ogóle dużym zaskoczeniem, że prezes z Bełchatowa przyjeżdża do prezydenta miasta Rybnika bez przedstawiciela elektrowni Rybnik. Nie wiem, co oni ustalili za tymi zamkniętymi drzwiami, bo oświadczenie, które zostało wydane, jest dla mnie bardzo lakoniczne i nic nie wnoszące praktycznie rzecz biorąc.
Jedno jest pewne, o tym będziemy mówić dzisiaj w porannej rozmowie. Radni murem stanęli za pracownikami elektrowni Rybnik. Co dzisiaj oznacza dla miasta Rybnika, dla pracowników, dla całego subregionu decyzja o przyspieszeniu o 5 lat wygaszenia elektrowni Rybnik? Zacznijmy od strony społecznej, zacznijmy od tego pół tysiąca pracowników.
Tak jak ja mówiłem wczoraj na sesji Rady Miasta, dla nas 5 lat jest bardzo dużym czasookresem, gdyż nasza kadra, pracownicy mają około 50 lat. W związku z tym przesunięcie o 5 lat powoduje raz, część będzie mogła przejść na emerytury w tym czasookresie, jak również dopracują do wieku, w którym mogą ewentualnie skorzystać z urlopu energetycznego. Na tą chwilę w przeciągu 15 miesięcy będzie to niemożliwe i po prostu skazuje nas na bezrobocie.
Średnia wieku w elektrowni Rybnik pracowników to 52 lata.
Tak jest.
To są kobiety również.
Również, tak jest.
Jaka to jest proporcja?
Kobiety, no, u nas zdecydowanie jest więcej mężczyzn, ale 1/3 jest to kobiety.
Kto będzie mógł iść na szybszą emeryturę pomostową? Bo wiem, że energetycy mają taką możliwość, tak?
Energetycy to są pracownicy, którzy są zatrudnieni w warunkach szczególnego znaczenia i mają możliwość odejścia na emeryturę pomostową. Kobiet już nie ma w elektrowni z takimi uprawnieniami, ale mężczyźni to jest w wieku 60 lat mogą przejść na emeryturę pomostową.
Mamy pół tysiąca pracowników. Wiemy, że nowy blok gazowo-parowy, który powstaje za kilka miliardów złotych, zatrudni 60 osób. Wczoraj padła też tam liczba 80 osób, ale jest to kropla w morzu, prawda? Jest to no niewielki procent.
Oczywiście, że tak.
20 osób już pracuje.
Ja też chcę podkreślić, że ten blok gazowy został pobudowany zamiast wyłączonych już 4 bloków od 1 do 4, bo to moc zainstalowana tych 4 bloków była 900 MW, nowy blok ma 860 i to jest w zamian. Te bloki pozostałe od 5 do 8 miały pracować co najmniej do 30, jeśli nie dłużej. W związku z tym w ogóle mówienie, że to ta elektrownia przejmie tych pracowników, jest nieprawdą, generalnie rzecz biorąc, gdyż już jest 20 pracowników, a ma być 60, bo reszta ma być serwisowana przez wykonawcę budowy.
To pytanie, co się stanie z tymi, którzy dzisiaj pracują?
No sprawa jest prosta. Też na sesji Rady Miasta prezydent Kiliańczyk powiedział, że się kontaktował z Urzędem Pracy. No dla mnie taka odpowiedź jest bardzo kiepską odpowiedzią, gdyż trzeba znaleźć miejsca pracy dla tych pracowników, a nie ich kierować do Urzędu Pracy. No to nie po to tutaj się spotykamy.
To są specjaliści, wykwalifikowana załoga. Oni nie wszędzie znajdą pracę, ale...
I to właśnie chcę podkreślić, że my, energetyka jest bardzo specyficzną branżą. My mamy inżynierów, specjalistów, kierowników bloków, obchodowych bloków, obchodowych turbiny, których ludzie bardzo przez lata doświadczeni, umiejący wszystko, ale to jest blok energetyczny. Poza elektrownią nie ma takiej pracy, tak?
Ile osób, panie przewodniczący, będzie pracowało nadal w utrzymaniu budynków elektrowni? Jest jakaś liczba? No, znamy to z historii zamykania kopalń w regionie. Czy jest jakaś liczba, która będzie oddelegowana do zamknięcia zakładu, które będzie trwał kilka lat?
To jest kolejny problem, gdyż o tym nikt nie mówił, nikt nie powiedział, co się stanie z terenem, nikt się nie powiedział. Już mamy wyłączone 4 bloki, to są urządzenia energetyczne ogromnego majątku. Na razie stoją i rdzewieją, tak można by powiedzieć kolokwialnie, bo nie ma żadnej decyzji co do dalszej. Nie było żadnej informacji.
Czyli nie wiemy, co stanie się z tymi budynkami, z kominami elektrowni, chłodniami.
No na tą chwilę to będą straszyć wybitymi oknami, bo nie ma pomysłu na, przynajmniej na to. My mamy wiele pomysłów, my żeśmy to już przedstawiali tutaj jako strona społeczna do rozważenia, gdyż nam chodzi właśnie o życie po życiu, to znaczy, że jeśli zostanie elektrownia zamknięta, żeby było coś w tym miejscu. W zamian ci pracownicy po prostu sukcesywnie mogliby przejść do tych nowych firm, zakładów pracy, nowych pomysłów.
Panie przewodniczący, jeszcze jedno pytanie, niezwykle istotne. Do 2025 roku, do końca nie wytwarzacie prąd. Do sierpnia roku 2026 produkujecie ciepło. I teraz to ciepło z elektrowni Rybnik, słuchacze pewnie tego nie wszyscy wiedzą, ogrzewa osiedle przyelektrowniane na Rybnickiej Kuźni. Pan zresztą chyba mieszka tam na tym osiedlu.
Tak jest.
Pojawiło się zapewnienie ze strony wczoraj Witolda Kani, pełniącego obowiązki dyrektora elektrowni Rybnik, że ciepło będzie dostarczane dalej. Pan neguje te informacje.
Bo to była informacja od prezesa Jacka Kaczorowskiego. On tylko przeczytał oświadczenie. A z techniczno-inżynieryjnego punktu widzenia Rybnicka Kuźnia jest enklawą. Nie ma żadnego połączenia z siecią miejską. W związku z tym jest uzależniona tylko i wyłącznie na tą chwilę od ciepła z elektrowni Rybnik. Jeśli zaprzestaniemy produkować prąd, no to nie zaprzestaniemy również produkować ciepło. Było mowa o wytwornicy pary, ale ta wytwornica pary została wybudowana stricte tylko do rozruchu bloków. Ona nie jest pewnym źródłem ciepła dla osiedla.
Czyli co jest konieczne, żeby po 31 sierpnia roku 2026 ogrzewać tę dzielnicę?
No jest 15 miesięcy dla miasta, żeby stworzyć inne źródło ciepła.
Porannym gościem Radia 90 jest Ireneusz Oleksik. Wiele pytań, co z Fundacją Elektrowni Rybnik, co z kolejnymi elementami ważnymi po zakończeniu pracy Elektrowni Rybnik. Te pytania padną już w internetowej części naszego spotkania. Polecamy rozmowę na naszym profilu facebookowym. Słuchaczom Radia 90 dziękujemy. Panie Przewodniczący, to w takim razie jeszcze wróćmy do tego ciepła, które dzisiaj dostarczane jest, bo to jest tak, ciepła woda, która płynie w kranach.
Dokładnie.
Ogromny komfort. No i ciepłe grzejniki. Tego nie będzie na chwilę obecną.
Dlatego jeszcze też chcę podkreślić, że każde inne źródło poza tym systemowym ciepłem i będzie o wiele, wiele droższe. Czy to będzie gazowe, czy jakiekolwiek inne, jest o wiele, wiele droższe. Co prawda trzeba tu zrobić projekt, znaleźć teren, przygotować i wybudować. Co moim zdaniem przez 15 miesięcy to się nie stanie.
Co z Fundacją Elektrowni Rybnik? Co z budynkiem, gdzie w ten weekend dzieje się OFPA? Wczoraj byłem zresztą z mikrofonem, byliśmy Radia 90 na miejscu. Co z tym budynkiem, co z tym majątkiem, co z krytym basenem, co z całą strefą relaksu, co...
Było zapytanie moje do prezesa, to on mówi, że pewnie oddamy miastu, ale to było takie, nie ma żadnych oficjalnych dokumentów co do przyszłości całego tego, a to jest ogromny majątek budowany kosztem pracowników elektrowni i tutaj całego naszego osiedla, gdyż
A pan wie, że miasto tego nie chce. Przecież od lat elektrownia chciała się tego pozbyć. Miasto mówiło, no nie, nie chcemy kupować problemu. Nie, nawet myślę, że symboliczna złotówka nie będzie tu atrakcyjna.
Także widzimy tutaj paradoks, że jednak prezes Bełchatowa przyjeżdża i po prostu zamyka nam część miasta Rybnika swoimi decyzjami. Oczywiście to pewnie nie są jego stricte decyzje, tylko całego koncernu PGE, ale no taki jest odbiór społeczny.
No właśnie, przyjeżdża człowiek z Bełchatowa, który ma mocne zielone światło do tego, żeby dokonywać poważnych zmian. Te decyzje musiały zapaść na szczeblu wyższym.
No raczej na pewno, bo głównym właścicielem jest grupa PGE SA z siedzibą w Warszawie na Misiej.
Stąd apel do premiera. Wczoraj na sesji Rady Miasta radni jednogłośnie wystosowali ten apel. Zresztą do wiadomości wojewody i tak dalej, i tak dalej.
I tak, z czego jesteśmy zadowoleni, ale aczkolwiek mi się wydaje, że w tej sytuacji radni nie mieli innego wyjścia, tylko podjąć się taką uchwałę.
Tak, no gdy słyszeli w tle manifestujących pracowników.
Na jaką odpowiedź pan liczy premiera? Wierzy pan w ogóle, że odpowie?
Znaczy, no liczę, że no jeśli samorząd, bo powiedzmy, że ja jako związkowiec to jestem, że może mi nie odpowiedzieć, ale miastu Rybnik powinien odpowiedzieć. To jest raz, dwa, jednak subregion również zachodni wystosował taką uchwałę. To jest kolejna uchwała, która no, wzywa wszystkich decydentów do rozważenia tego i podjęcia właściwych decyzji.
Na co pan liczy dzisiaj? Bo ja zacytuję wczoraj Witold Kania, pełniący obowiązki dyrektora elektrowni Rybnik, mówił tak. Zapewniam, że zostaną podjęte odpowiednie działania mające na celu zabezpieczenie ciągłości dostaw ciepła. To po pierwsze. A działania odbywają się zgodnie z planem i zachowaniem najwyższych standardów przepisów prawa.
No i słyszy pan te słowa. No to są bardzo okrągłe i tak dalej. To do każdej wypowiedzi można by było ich użyć.
Nie ma możliwości, bo zresztą wczoraj pełniący obowiązki dyrektora nie komentował. On odczytał tylko list. Wy się z nim możecie spotkać, rozmawiacie z nim? Czy on ma związane ręce w tej sytuacji?
Powiem, że nie będę tego komentował.
Rybniccy radni wczoraj jednogłośnie poparli wasze starania. Wy idziecie dalej. Zamierzacie protestować, no bo Rybnik nie do końca jest adresatem, co wczoraj też było wielokrotnie podkreślane.
Ja to rozumiem.
Katowice, Warszawa, jaki plan dalej?
Plan jest prosty. My stoimy na stanowisku, że prezes Kaczorowski złamał umowę społeczną zawartą pomiędzy rządem a protestującymi w 2020 roku górnikami, a tam jest zapisane, bo na bazie porozumienia została uchwalona porozumienie o wygaszaniu kopalń. I tam wyraźnie stoi, że w punkcie 9, że elektrownia Rybnik jako elektrownia węglowa będzie pracować do 30 roku. Ta ustawa i ta porozumienie nie zostało wypowiedziane na tą chwilę. Dzisiaj miało być spotkanie sygnatariuszy tej umowy, ale zostało przełożone na bodajże 14 października z powodów no, zajęć rządowych, generalnie rzecz biorąc, i będzie 10 października. I ja mam zapewnienie przewodniczącego regionu śląsko-dąbrowskiego Dominika Kolorza, że będzie zapytał, czy umowa jest w mocy. Jeśli jest umowa w mocy, no to PGE GIEK złamał tą umowę.
To będą protesty?
Będzie najpierw pismo o wytłumaczenie czemu, z jakiego powodu i na bazie tego odpowiedzi na pewno będą podjęte dalsze działania.
Czy to też będzie Bełchatów?
Działania już są ustalane, wszystko zależy od reakcji właściciela.
Wiemy, że równolegle miasto Rybnik powołało grupę roboczą, która ma także wspólnie pracować nad tym, jak dostarczyć ciepło.
To ja wymusiłem na prezesie na spotkaniu 16, żeby, bo jeśli, jak można rozmawiać o przyszłości elektrowni, rozwinięcia, rozwiązania tego problemu bez udziału właścicielskiego? Ja wymusiłem na prezesie, żeby na elektrowni został stworzony taki zespół do kontaktów z biznesem, z miastem, szukania rozwiązań dla elektrowni po jej zamknięciu. Dlatego potrzebny jest tutaj w tym wszystkim czas. 15 miesięcy nie zrobimy nic. Niestety z przykrością stwierdzam, że ten zespół na elektrowni jeszcze nie powstał, mimo moich nacisków na dyrektora. Także widzimy tutaj podejście i postępowanie właściciela do nas pracowników.
Obraz, który pan wczoraj przedstawił, że Rybnik nie chce być drugim Wałbrzychem, myślę, że podziała, czy działać może na wyobraźnię.
No zdecydowanie ja uważam, że my wszyscy musimy dążyć do tego, żeby się to nie powtórzyło, aczkolwiek w przeciągu najbliższych może 10-15 lat, jeśli nie podejmiemy radykalnych działań i na uratowanie tutaj rynku pracy, to będzie tak się działo, bo zamkną elektrownię, zamkną rynki zbytu dla kopalń, będzie w konsekwencji nie będzie zbytu na produkt kopalń, będą zamykane kolejne kopalnie i to będą tysiące ludzi pracy, naszych miejsc pracy zlikwidowanych.
Mówił pan jeszcze kilka minut temu o tym, że mieliście pomysły na to, jak zagospodarować teren elektrowni, tak?
Tak, tylko że wie pan, ja jako strona społeczna nie mogę, ja mogę wskazywać możliwości, tak, ale do tego potrzebny jest właściciel terenu i ktoś, który te pomysły, samorząd, województwo, bo to w gruncie rzeczy można skorzystać z pieniędzy transformacji, można skorzystać z pieniędzy z KPO, tylko trzeba chcieć.
Wie pan, jak często...
Przede wszystkim chcieć.
Na razie nie chce się nikomu?
Nie widzę, przynajmniej na tą chwilę. Mam nadzieję, że to będzie jakimś tam napędem te nasza i protest, i tutaj rozmowa, i na nagłośnienie tematu, żeby nas potraktować poważnie, nie tylko rozdać jakieś tam pieniądze i niech się rozejdą, tak? No przecież to jest teren, to są
Panie Przewodniczący, a propos pieniędzy, bo mówi pan na koniec o tych pieniążkach porozmawiajmy.
uzbrojony, tak?
Czy wiemy, o jakich kwotach mówimy dzisiaj dla odchodzących pracowników? Bo oni nas słuchają i oni na pewno chcieliby wiedzieć, czy pan ma wiedzę, jakiego rzędu to mogą być pieniądze dla tych, którzy będą musieli odejść?
Na tą chwilę to jest działająca ustawa z sierpnia 2023 mówiąca o urlopach energetycznych i to jest, ale dla osób spełniających kryteria. To znaczy, że 4 lata przed swoim wiekiem ustawowo-emerytalnym, to znaczy dla kobiet 60 lat, dla mężczyzn 65. I to jest 4 lata przed. To znaczy, że kobieta może odejść w wieku 56 lat, mężczyzna w wieku 61 lat i to jest 80% jego ostatniego wynagrodzenia.
Mówimy o jeszcze programie dobrowolnych odejść?
Na tą chwilę nie ma nic takiego, co nie zostało żadne przedstawione. Został tutaj wprowadzony, owszem, teraz w październiku program dobrowolnych odejść, ale to dla ludzi, którzy już osiągnęli swój wiek emerytalny, a jeszcze dalej pracują. To jest taka zachęta, żeby jednak skorzystali i przeszli na emeryturę.
Na koniec tej porannej rozmowy pewnie będziemy do tematu wracać. Elektrownia to też jest symbol miasta Rybnika. Wiemy, jak podoba się filmowcom, jak ten pejzaż nad zalewem i te kominy stojące no, wpisały się w pejzaż.
Zdecydowanie. No ja też na tym spotkaniu prezesowi powiedziałem, że jak w Rybniku był produkowany prąd, to oni w Bełchatowie dopiero dziurę kopali pod swoją odkrywkę i kopalnię i elektrownię. To jest olbrzymia doświadczenie, wiedza, już nie wspomnę właśnie o terenach rekreacyjnych. Wielu ludzi pływa, spędza czas nad wodą. To jest dla nas bardzo, bardzo ważne.
Powiedział w porannej rozmowie Ireneusz, tak?
Ja bym jeszcze jedną prywatę, bardzo przepraszam, ale jutro moja małżonka obchodzi okrągłą rocznicę i urodziny, także jej serdecznie życzę wszystkiego najlepszego i cierpliwości do mnie, bo jestem dość mocno zapracowanym człowiekiem. Dziękuję.
Dołączamy się do życzeń wszystkich solenizantów, jubilatów. Wszystkiego dobrego dla wszystkich pracowników Elektrowni Rybnik, no i wszystkich zakładów płyną z Radia 90. Arkadiusz Żabka, dziękuję za uwagę. Naszym porannym gościem był Ireneusz Oleksik, szef Związków Zawodowych Elektrowni Rybnik.
Dziękuję bardzo.